To było dokładnie w czerwcu osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli już szybciej pewnie się nie dało w tym momencie, jak, jak się skończyła komuna, jak to mówią. I od tego czasu no, tworzę szkła. Witraż bardzo szybko się skończył jako no, technika szkła w ołowiu. Poszedłem w szkła grube, ogromne, dużych formatów. Wszystko, co tworzę, jest unikatem i niepowtarzalnym, czyli nie, nie ma u mnie takiego pojęcia jak w cudzysłowie produkcja. Właściwie za każdym razem jest to coś innego. W tle są prace, które są pracami, które są stworzone na wystawy różnego rodzaju i te prace podróżowały po świecie, ale generalnie niestety jest tak, że te prace są gdzieś w świecie, w architekturze, a mi zostają tylko zdjęcia. Od jakichś dwóch, trzech lat pracuję razem z moim synem Konradem, który można by było powiedzieć, że urodził się w pracowni, bo pierwszą pracownię mieliśmy na Kochanowskiego i, i to było tak, że właściwie mieszkanie u góry, pracownia na dole i tam się cudownie razem od kilku lat pracuje. I myślę, że to jest ten sukces taki, że nagle dostaliśmy nowych skrzydeł, które są podwójne teraz.